Tą influencerką jest Julia Żugaj.
Co to ma wspólnego z tym?
To są skojarzenia, ja wam wytłumaczę.
Związane z ostrym.
To nie są...
Pierniczki!
Też myślałam o tym.
Tak, ona miała reklamę w Staczyńskim, no.
Co?
A co to jest?
Czemu?
O stary, ale
Zaraz powiem.
Chciałam...
Co? Co wy w ogóle kupujecie?
No dobra, to ja też wam wytłumaczę.
To ja też wam wytłumaczę.
Ja też wam wytłumaczę. Wytłumaczę wam to.
To ja chcę, żeby Krzysiu zaczął od tych parówek tłumaczenia.
No co, no to akurat jest nie proste.
Tak,
Miała deala z parówkami i... No i tyle, no. Jeszcze w ogóle ja jestem w sklepie, kupuję coś tam jednego influencera i mówię, dobra, teraz Julia Żugaj, idę i stoję przede mną parówki. Cała ściana parówek. No mówię, dobra, biorę.
Julia, wytłumacz.
No bo ona teraz miała swoją tą trasę koncertową wiosna, lato, jesień, zima.
Cały rok jeździła?
To się nazywają dzwoneczki. I ona miała na scenie takie dzwoneczki. Ona generalnie jest takim dzwoneczkiem, który śpiewa i mi się tak po prostu to skojarzyło, bo chciałam wziąć parówki, ale uznałam, że to będzie zbyt takie oczywiste z parówkami.
A tam Julia Żugaj przy jednej piosence miała. Mi się bardziej wydaje, że Julka zrobiła ci prezent, stary, po prostu.
No. Dziękuję, ale to akurat szacunek.
A czemu ten kot?
Szacunek. Czemu kot? Dlaczego? No właśnie, bo wiedziałem, że to nie będzie kot, to nie jest mysz, tylko kot, ale Ona miała tą właśnie aferę myszeczko, myszeczko.
mysz.
A to jest pewnie do tańca z gwiazdami.
Tak, i to ja wybrałam.
No tak, no tak.
Najlepiej, żeby były w ogóle jeszcze różowe, ale no niestety takich
Nie, pomarańczowe.
Pomarańczowe.
Dobra.
To dla mnie Julia Żugaj to jest taka trochę Hannah Montana, ale to nie ma związku z tym, co kupiłem, po prostu tak mi się kojarzy. Ale jest to dziewczyna, która śpiewa, widzicie, dziewczyna ma otwarte usta, śpiewa, muzyczka tutaj jest.
No.
I ona ma te swoje zwierzaczki, dwa czy tam trzy pieski, nie pamiętałem, czy dwa, czy trzy, więc mi się tak Julka skojarzyła po prostu.
A tobie się skojarzyło z czym? Z psem?
Tak, bo ona ma też swoje pieski i jedna nazywa się Bajka, a to jest Bajka, rozumiesz? Bajka.
Ja
Ej, dobre.
Przekmina, przekmina, no.
I z Wardęgą nawet biega.
Dwóch influencerów naraz opisała.